Nie ma to jak zimna cola.
To cola z Lidla. Freeway Cola.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Freeway Cola Zero. Twój ulubiony smak. Bardziej free.
Nowa Kia Sportage. Przyjaciel każdego sportowca.
Kia. Movement that inspires.
Odkryj w sobie moc stawiania na swoim. Za granicą płać z gwarancją niskich kursów. Odkryj supermoce podróży. Załóż konto Przekorzystne online i ciesz się swobodą z obrączką płatniczą za 0 zł. Wyrusz w podróż z bankiem Pekao SA, tym z żubrem.
Brzuchy, brzuszki. Kiedy pojawi się ból, Nospa Max szybko trafia w skurcz źródło bólu i usuwa ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mówiła, że nie chce mi tego pokazać. To dziwne.
Tak.
Pa!
Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na IKEA.pl. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
To nie magia, to lek Magne B6 Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku z Kaufland Card ręcznik papierowy Velvet 11,99 za opakowanie, a olej rzepakowy Beskidzki Biedmar złoty 99 za litrową butelkę przy zakupach za 149 zł. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Kup Galaxy Z Fold 7 z dwa razy większą pamięcią w cenie mniejszej i zyskaj nawet 2,5 tysiąca złotych zwrotu. Dodatkowo 30 rat 0%, RRSO 0%. Szczegóły i regulaminy promocji w sklepach i na euro.com.pl.
Jak lato, to nad wodą, jak nad wodą, to i pod wodą. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na lato w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Nie przegap nowości w Rossmannie. Serum To Grip utrzymuje makijaż 24 godziny. Trend roku? Skinifikacja. Lash Bonding. Tusz wzmacnia rzęsy jak serum.
Skąd taki blask, kochana? Z Rossmanna.
Remember how the stars stole the night.
Nawet 1100 km zasięgu i 1100 km wspomnień. Gama Renault Full Hybrid E-Tech. Bez konieczności ładowania.
Say, do you remember?
Nowy Renault Austral Full Hybrid E-Tech. Już od 1949 zł netto miesięcznie w najmie bez wpłaty własnej.
Zazdrosny mąż uruchamia lawinę zdarzeń.
To co, startujemy, tak?
Tak. Wiele historii.
Gdzie jest? Masz jacyś kupili
Jeden dzień.
Moja żona miała wypadek.
Wszyscy jesteście tacy sami.
Jacy?
Robert Więckiewicz w filmie Zero.
Kochasz mnie?
A jak myślisz?
W sobotę o 20 w Kino Polska.
Nowy look na lato już w Rossmannie. Makijaż inspirowany włoskimi wakacjami. Ciao Bella. Kosmetyki polecane przez trychologów i tonery Only Bio. 16 nowych odcieni.
Boska z mojego Roska.
Mam więcej? Czerwony?
No co, miałyśmy więcej. Mamo, długo jeszcze? Długo!
Bo mam więcej. Rossmann to moja drogeria, bo daje mi więcej. Szukam produktów ze znaczkiem mam więcej i zyskuję więcej. W tej samej cenie.
Chcę więcej, mam więcej.
Rossmann. Moja drogeria.
Stwórz dom jak ze snów z Dulux Ambiance Ceramic. Odkryj niezwykłą moc farby ceramicznej. Niech przestrzeń rozkwita głębią kolorów i zachwyca długotrwałym efektem. Twój wymarzony dom dzięki Dulux Ambiance Ceramic.
Piknik składa się ze słońca, ze wspólnych chwil, ze śmietankowego smaku i twoich ulubionych dodatków. Piknik.
Przyjemnie się składa.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Jesteś głodny przygód? Kremowe lody pistacjowe ze śmietanką, otulone chrupiącą białą czekoladą z kawałkami pistacji z Anatolii. Sięgnij po kolejną przygodę z Nui.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku w Kauflandzie napój jogurtowy Actimel czteropak tylko 5,55, a szynka wieprzowa bez kości z lady jedynie 13,99 za kilogram z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Cenowa fiesta w KFC! Pyszna nowość w super cenie! Dos tacos za jedyne 12,99! Nie przegap super oferty na dwa tacosy za 12,99! Tylko teraz, tylko w KFC!
Odkryj nowy wymiar gotowania z piekarnikiem Haier. Dzięki technologii AI Bionic Cook piekarnik dopasowuje parametry pieczenia i prowadzi Cię przez proces gotowania, by zapewnić perfekcyjny efekt. A dzięki funkcji pieczenia z parą Twoje potrawy będą zawsze soczyste i pełne smaku.
Teraz w Media Expert piekarnik Haier z technologią AI z kodem rabatowym o wartości 460 zł taniej.
Dzień dobry. Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit, przynosząc ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Reklamy pokazują, że to idealny sposób, by smakować lato. Ale najlepszy sposób to mój sposób. Jej sposób. I ich sposób. Baw się smakiem lata tak, jak chcesz. Zainspiruj się naszą stroną i smakuj lato po swojemu z Pepsi.
To nie magia, to lek Magne B6 Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Brzuchy, brzuszki. Kiedy pojawi się ból, Nospa Max szybko trafia w skurcz źródło bólu i usuwa ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przełam lato z lodami Marletto. Ciesz się słońcem i wyśmienitym smakiem Marletto Triple Joy. Marletto.
Od czwartku w Lidlu arbuz lub złoty 99 za kilogram. Coca-Cola lub Coca-Cola Zero 6,99 za dwulitrową butelkę przy zakupie 4 sztuka. A z kuponem Lidl Plus wszystkie ręczniki papierowe Florence. Drugi tańszy produkt 50% taniej.
Kiedy łapie cię mood na azjatycki food,
Potrzebujesz patelni i smażonych nudli Winiary. Wystarczy 7 minut, by poczuć pełnię azjatyckiego smaku. Smażone nudle Winiary. Mam mood na azjatycki food.
Wielofunkcyjny trymer Philips Multigroom. Jedno urządzenie do twarzy, brody, głowy, nosa, uszu i pleców. Jedno urządzenie, a goli wszystko. Wielofunkcyjny trymer Philips Multigroom. Philips.
I create moments that I share with others with the sparkling lightness of summer. At night, I reach for the depth of taste, which stays with me for a long time. Kinga to mój wybór.
Jak chcesz coś zjeść, to jedz wszystko, na co masz ochotę. Na Triverna.pl czekają na Ciebie setki hoteli z doskonałym jedzeniem w wyjątkowych, obniżonych cenach. Nic tylko jechać. Triverna.pl. Urlop na każde żądanie.
Lidlowy przegląd cenowy.
Lidl potwierdza wcześniejsze przypuszczenia. Znów był tańszy.
Łatwo to zauważyć, gdy przyjrzymy się cenom,
które wyraźnie obrazują przewagę nad Biedronką. Za koszyk 15 przykładowych produktów na piknik dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy ponad 14 zł mniej.
Dla spragnionych okazji? Rewelacja!
Bo koszyk 15 przykładowych produktów na piknik w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk Lidla.
Miałem poślizg, ale ubezpieczenie wszystko pokryło. Niezła polisa. Sam ogarnąłem.
A rankomat tylko podsunął ofertę z pokryciem kosztów leczenia.
Z pomocą rankomatu kup ubezpieczenie podróżne już od 5 zł dziennie.
Wspaniale jest patrzeć, jak dzieci rosną. Tak samo jest z oszczędnościami. Zbliża się termin wykupu Twoich obligacji skarbowych? Zamień je na nowe w punktach sprzedaży obligacji skarbowych w PKO Banku Polskim lub na obligacjeskarbowe.pl.
Zmrożone ptasie mleczko? Wow, to teraz ta czekolada musi trzaskać. Pianka pewnie jest sprężysta, a każda kostka to ochłoda. Wow, spróbuj ptasie mleczko po zmrożeniu.
Orlen prezentuje epickie weekendy.
A z aplikacją to będzie 25 groszy taniej na litrze. Chyba że to będzie 40 groszy taniej.
Zrób zakupy na stacji za minimum 5 zł i tankuj 40 groszy taniej z aplikacją Orlen Vitay. Orlen.